wieżę. A w ogóle nie wiem, czy ja nie palnąłem totalnej głupoty, mówiąc, że można te wieże przechodzić w dowolnej kolejności, jako że widzę filmiki na YouTubie i patrzę, że przeważająca większość, jak nie wszystkie, nie wiem, jakieś przejścia, walkthrough czy inne tego typu filmiki pokazują, że ogrody przechodzi się najpierw. Nie mam pojęcia. Ja już nie pamiętam, jak to było i nie zamierzam próbować inaczej, bo to jest ścieżka, którą ja sobie utarłem i chyba wielu innych graczy też. Ciekawe, naprawdę jestem ciekaw, czy kolejność, ale chyba kolejność... Właśnie nie wiem, co z tą <laughs> kolejnością. Czy ma znaczenie, nie ma znaczenia. Dobra. A w świetny sposób udaremniłaś mi ucieczkę, gro. Zaczynam grać coraz lepiej. Dobra, chyba was załatwię po prostu. Właśnie, pisano mi o tym w komentarzach, że ten atak jest naprawdę przydatny i teraz już rozumiem dlaczego. I chyba będę tego ataku coraz częściej nadużywał, jeżeli walki będą się dłużyć. Zawsze można też zrobić tak. Dobra. Teraz, o ile wiem, musimy wrócić do... Znowu wrócić do... Albo nie. W sumie to nie wiem, czy trzeba koniecznie wracać do
Dust to dust.
przyszłości, teraźniejszości, żeby powrócić do komnaty przed komnatą klepsydry. Wiecie, o którą mi chodzi. Tak, gdzie się dostaje do tych wież i tam, gdzie dostaliśmy bodajże drugą dopałkę do życia. No. Fraps? Czemu mi znowu zacinasz? O. Aj tam. Ta. To ich sobie zostawię. Nie chce mi się z nimi walczyć. Gdzie jest muzyka, ja się pytam.
Jasna sprawa, my musimy wrócić tu. Więc ja nie rozumiem, co ja kombinowałem, kiedy ja przechodziłem tą grę dość niedawno stosunkowo i wracałem do teraźniejszości, to ja nie wiem, co ja ćwałem, szczerze mówiąc. Że przeoczyłem tą dość trudną do przeoczenia wskazówkę. Wow.
Do as you are told and kill. <sighs> Time to finish this.
Dobra, temu panu już podziękujemy. Dostajemy kolejnego artworka. I poprosiłbym o spowolnienie czasu, dziękuję. Nie wiem, czy ono jest tutaj aż tak konieczne, ale żeby nie kusić losu, który i tak już skusiliśmy do tego stopnia, że chce nas ukatrupić strażnik owego losu, strażnik linii czasu. You cannot change your fate, no man can. Dobra. Po co jest to? Czy myśmy kiedykolwiek tego używali? Nie wiem. Nie pamiętam. Wiem, że trzeba jakoś bezboleśnie zejść. A, tu jest drabinka. Dobra. Ona tu była wcześniej? Nie była? Chyba nie, nie pamiętam.
I want to win with honor. Get back on your feet.
Dobra. Nie wnikam, idziemy do wyjścia stąd. Zapis. I będziemy powoli kierować się do wieży numer 2. Do wieży mechanicznej. Tak? Czy nie? Zaraz, zaraz się okaże, czy tak, czy nie. Dobrze, książę. Tak sobie przyspieszę podróż. No. O, tu jest artwork. Dobrze wiedzieć. Schowaj pan ten miecz. Wow, no hej, zapomniałem już o was, wy głupie przeciwniki, że w ogóle istniejecie. Co mnie skrzywdziło? No hej, razy dwa. Nawet. Wracamy. O, zobaczcie, kto na nas czeka.
Oh, it's you.
You seem surprised to see me.
Surprised only that you insist on prolonging the inevitable.
Why did you help me?
I don't know. I guess half because you wanted
Co za moda panuje w tej fortecy czasu?
What do you mean?
Like you, she knows her own fate.
Więcej widać niż nie widać.
She has seen it in the timeline.
Czy im nie jest zimno tym kobietom?
But where you fight it, she has submitted. She accepts it. They say knowledge is power, but I say it is a poison.
Czy coś w tym stylu?
Knowing the date and manner of her own death torments her.
A nie, bo one w sumie żyją w tym odosobnieniu, to może nie mają ciuchów.
The closer it draws, the greater her pain.
Faktycznie.
And you wish she would fight her fate like me?
Maybe it would give her something to live for.
You said that was only half the reason. What's the other half?
I have known my whole life that what is written in the timeline cannot be changed. Yet something inside me wants you to succeed.
And do you think I will?
Psst.
No, but I admire you for trying.
No dzięki.
Thank you. Your name. I haven't even asked your name. I've been so...
It's Kaileena.
No hej, Kajlina. My jesteśmy książę Persji.
You should go. The is more than half empty.
Tak się nazywamy.
You haven't much time.
Co my mamy? Miecz lwa. Ten mistyczny miecz pozwala na magazynowanie energii, z czego tak bardzo będę korzystał na pewno.
Takie zamiast tamtych do napoju.
Witam po przerwie. Jej nie można zabić, dlaczego ona tu stoi? Nie stój tutaj tak, kurde, tylko mi blokujesz przejście. Ja może zapiszę, chociaż nie chce mi się. Druga wieża. W ogóle tu jest jakby... Kierunek dźwigni pokazuje, gdzie jest właśnie dostęp. Na przykład, o, kierujemy dźwignię tu, dostęp mamy tu. Jak kierujemy dźwignię tam na komnatę klepsydry, to przejście jest do komnaty klepsydry. Jak kierujemy dźwignię tu, to mamy dostęp do mechanicznej wieży. Tak, mechanicznej wieży. Nie wiem, Mechanical Tower, no. Super, gdzie ja teraz powinienem iść? Bo tak trochę się zgubiłem. Gdzie ja teraz powinienem iść? Może tutaj gdzieś, hmm? Tak, tędy. From what I see. Miecz lwa. Dobrze, że mamy coś silniejszego, chociaż szczerze mówiąc przydałoby się to w ogrodzie. No ale cóż. Artwork!
I tędy. I dobra, tak, to jest dobra ścieżka. I też najeżona pułapkami. Znaczy, najeżona pułapkami, na pewno nie w tym stopniu, co na przykład segmenty z wydłużeniem paska energii. Wydłużeniem paska życia, no. Słowa mi zabrakło po prostu. Okej. I z jakiegoś powodu dobrze wspominam nadchodzącą lokację, tylko nie wiem dlaczego. A jednocześnie żywię do niej urazę w pewnym miejscu. Teraz chcę się przekonać, co jest takiego w tej lokacji złego, dobrego. Zaraz się okaże. Druga wieża. Dużo mówi. Nam to określenie, ale dobra. Wracamy do naszych standardowych pomiotów,
He's the one the Empress wants dead.
którzy padają na dwa ciosy z tego miecza. Ewentualnie na jeden. No, no. Podoba mi się to, że te walki trwają coraz krócej. Chociaż nie wiem, czy słusznie, bo w sumie walka to też jeden z elementów rozgrywki. O, tu będzie ciekawy przeciwnik. I muzyka. Muzyka też będzie fajna.
Let's finish him.
Muzykę na pewno dobrze wspominam z tej części wieży, bo już tamta była dla mnie z ogrodów zbyt powtarzalna. Ha! Jigger. Chciałbym przejść przez te drzwi. Czy ja muszę pokonać wszystkich przeciwników? Na to wygląda.
You aren't worth my time.
Ha! I tak padasz na dwa ciosy, ale zabiłem cię ciosem mocniejszym. A może w ten sposób?
Forgive my failure.
Oho! To jest chyba jeden z moich ulubionych przeciwników z jakiegoś powodu. Wow! Jego trzeba cichać tam, gdzie nie ma pancerza, czyli tutaj. Aż on padnie. I kiedy padnie... Teraz można go...
Tak, jego trzeba jeszcze unikać, żeby nas nie zrzucił w złą stronę, książę! W złą stronę zrobiłeś unik. A przynajmniej już pamiętam, jak się bije tego kolesia, więc nie będzie większego problemu z wykończeniem. Gnidy. Aj! Wydawało mi się, że nacisnąłem kierunek w odpowiednim momencie. Tak? Gin już! No! Dlaczego to też musi być w spowolnieniu? Nie rozumiem. Choć nie jestem fanem wpychania spowolnienia wszędzie, gdzie się da, bo to tylko sztucznie <laughs> przedłuża rozgrywkę jakby. Nagle urywa się muzyka, super. Super! Po prostu super. Dobra. To jest już taki nawyk jakby wbudowany w gracza, że za każdym razem jak widzi przycisk i jak coś się otwiera, to trzeba skorzystać z mocy spowolnienia czasu. Przynajmniej wydaje mi się, że to właśnie gra chce osiągnąć. No nie, i zapomniałem się wrócić do tego power-upa. Ale dobra, po tej wieży, bo nie zapomniał. Nie sądzę, żebym zapomniał. Muszę to sobie zapisać na chusteczce uniwersalnej. Teraz czy ja mam jakiś piszący długopis? Power... Nie działa. Tak. Super, że o tym wcześniej pomyślałem, że będę potrzebował power-upów. I kawałka czegoś do pisania. Dobra. Jest. Jest zapisane. Będę pamiętał. Będę pamiętał. O, setlista z wczoraj. Dzisiaj jest 14. Też jestem ciekaw, jak szybko... Książę, nie kazałem ci tego robić. Też jestem ciekaw, jak szybko wstawię odcinki z tego dnia, ale zważywszy na to, że moje tempo jest nawet całkiem niezłe, to się nie obawiam.
Seen such a large clockwork mechanism before. It's as if the entire tower is some tremendous machine.
Wow, what the... What the Co tam się stało?
But for what?
Czy ktoś może wyjaśnić, co tam się stało? Ops, dobrze. O Boże, wiem, co tu będzie. Jezu, te psy. Te psy. Nienawidzę. Nienawidzę. One się ewentualnie pojawią jeszcze spokojnie. Spokojnie. Jeszcze się z nimi zaznajomimy. Szlak by ich trafił.
A, dobra. Chyba rozumiem, o co tu chodzi. Czy nie rozumiem? Nie, nie rozumiem. Co mam tu zrobić? A, dobra, rozumiem. Nie rozumiem, co to było. Co to miało być? Czyżby teraz słupki były pijane or something? Już nie wiem, już nie wiem, naprawdę. Teraz ostrożnie, bo ja nie mam już piasku czasu. Ani jednego piaska czasu. Piesek czasu. A, dobra. Będę miał sporo czasu, żeby się przemieścić. To ja temu pozwolę wrócić. Czyli najprawdopodobniej spowolnienia nie będę potrzebował. Wracaj już. Dziękuję. Dobra. Teraz gaz, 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 gaz. Dobra. Szybciej, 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 debilu. Dobrze! Ci się udało. Okej. A, już wiem, co ja miałem zrobić. O, poczekać. Replay, please. To jest chyba mój pierwszy zgon w tej grze. Czy jeszcze miałem jakieś? Bo już nie pamiętam. Jeżeli był nawet pierwszy, to kiedyś musi nastąpić ten pierwszy raz. A teraz
I've never seen such a large clockwork mechanism before.
nie być tutaj głupim. Pominąć cutscenkę, dziękuję. Wait, czy dźwięk z cutscenki dotarł dopiero teraz? Cóż, nie powiem, żebym był zaskoczony przy ilości drobnych glitchów, które tutaj działają w tej grze. Przynajmniej w wersji pecetowej. <clears throat> No hej. Dobra. Szybko. Dobrze. Zdążymy. Teraz to. Bez obaw.
O, widzicie, tam jest ten drążek. Tam trzeba skoczyć. Tylko że ja byłem na tyle głupi, że go nie zauważyłem. What the fuck? Ej! Nie jest śmieszne, ja chcę wskoczyć na drążek. No, dziękuję łaskawie, Gro, za to, że mi to umożliwiłaś.